Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dzisiaj mamy siódmy lot treningowy. Był on z miejscowości Gałęźnia Wielka. Chcieliśmy wypuścić się ogólnie z Suchorza, ale pogoda nie pozwoliła, brzydka pogoda. Puściliśmy je tylko z miejscowości Gałęźnia Wielka. Parę gołąbków już jest odbite. No i całe stado sobie lata. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Planowany lot konkursowy prawdopodobnie odbędzie się w sobotę, w zależności od pogody. Odległość będzie od 120 do 140 km. Mam nadzieję, że będzie pogoda i lot się odbędzie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.